Breivik pozywa Norwegię za łamanie praw człowieka i narzeka na warunki, w jakich odsiaduje wyrok. No dobra, ale zobaczmy, w jakich warunkach odbywa on karę. Jak widać, ma do dyspozycji kilka pomieszczeń, w tym m.in. salę telewizyjną z konsolą do gier, siłownię, odsiadkę też mu umilają trzy papuszki. Przypomnijmy, Anders Breivik odsiaduje wyrok 21 lat więzienia za zabicie 77 osób. Jego cela też jest piętrowa, na dwóch piętrach znajduje się m.in. kuchnia, łazienka, sala telewizyjna, pokój gościnny. Ponadto, jak już wspomniałem, Breivik może trzymać w więzieniu trzy papuszki faliste jako zwierzęta domowe. Myślę, że pana Breivika trzeba zaprosić do polskiego więzienia i polskiej celi. Wtedy, no, pewnie by docenił, w jakich warunkach odsiaduje swój wyrok. Podejrzewam, że nie jedna osoba chciałaby posiadać tak urządzone mieszkanie, jak pan Breivik swoją celę.